Zadanie drugie. Rozwiąż równanie. Wartość bezwzględna z liczby x minus dziesięć dzielone na pięć jest równa pięć. No i tutaj musimy w pierwszej kolejności uprościć troszkę, czy przekształcić lewą stronę równania. Aby przekształcić lewą stronę równania, musimy skorzystać z własności bezwzględnej, którą tutaj wypisałam. To znaczy, że lewa strona tego równania, ona jest równa wartość bezwzględna z liczby x minus dziesięć dzielone na wartość bezwzględną z liczby pięć jest równa liczbie pięć. Popatrzmy najpierw na mianownik. W mianowniku mamy wartość bezwzględną z liczby pięć. I tutaj musimy cofnąć się do definicji wartości bezwzględnej. Otóż popatrz, w tym miejscu wartości bezwzględnej stoi liczba, która jest liczbą większą od zera. To znaczy, że jest spełniony ten warunek. Jeżeli wyrażenie, które stoi w wartości bezwzględnej, jest liczbą większą od zera, to to oznacza, że po ściągnięciu symbolu wartości bezwzględnej wyrażenie, które stoi w tej wartości bezwzględnej, nie zmienia swojego znaku na przeciwny. To z kolei oznacza, że wartość bezwzględna z liczby pięć jest równa liczbie pięć. To znaczy, że to równanie, które mamy tutaj, możemy zapisać jako x odjąć dziesięć wartości bezwzględnej dzielone na pięć jest równe pięć. No i teraz popatrzmy. Gdybyśmy tutaj mieli następujące równanie. X odjąć dziesięć na pięć jest równe pięć, czyli bez wartości bezwzględnej, to tutaj moglibyśmy przemnożyć obustronnie to równanie przez pięć. W gruncie rzeczy, jeżeli chodzi o przekształcenie tego równania, no to ono się nie różni w kwestii właśnie przekształcenia niczym względem tego równania. To znaczy, że to równanie również, tak samo jak i to tutaj, możemy obustronnie przemnożyć przez wartość, która stoi w mianowniku. Czyli w rezultacie my uzyskujemy tutaj x odjąć dziesięć, które jest równe liczbie dwadzieścia pięć. No i tutaj uzyskałam w tym miejscu, czyli po prawej stronie równania, liczbę dwadzieścia pięć, dlatego że pięć razy pięć jest równe liczbie dwadzieścia pięć. Być może masz wątpliwości, dlaczego w wyniku mnożenia tego wyrażenia przez pięć uzyskałam wartość tylko z licznika. Otóż popatrzmy. Jeżeli przez liczbę pięć przemnożę wartość bezwzględną z liczby x odjąć dziesięć na pięć, no to ja w gruncie rzeczy tutaj również mogę zapisać to mnożenie, które tutaj mamy, jako pięć nad jeden razy wartość bezwzględną z liczby x odjąć dziesięć nad pięć. Czyli uzyskaliśmy tutaj mnożenie ułamków zwykłych. Jeżeli mnożymy przez siebie ułamki zwykłe, to znaczy, że musimy przemnożyć, przemnożyć przez siebie liczniki tych ułamków, no i mianowniki. Czyli w rezultacie uzyskujemy tutaj pięć wartości bezwzględnych z liczby x odjąć dziesięć dzielone na pięć. No i tutaj możemy dokonać teraz skrócenia. Dzielimy licznik i mianownik przez pięć, tu uzyskujemy jeden, tu uzyskujemy również liczbę jeden. Czyli w rezultacie uzyskamy tutaj x odjąć dziesięć wartości bezwzględnej na jeden, co ostatecznie jest równe x odjąć dziesięć wartości bezwzględnej, czyli dokładnie to samo, co uzyskałem tutaj w tym miejscu. I teraz uzyskaliśmy tutaj taką równość, takie równanie z wartością bezwzględną, które już rozwiązywałam na moim kanale. I przypomnijmy sobie, żeby takie równanie rozwiązać, to znaczy, że wartość bezwzględną, którą tutaj mamy, musimy rozpisać zgodnie z definicją wartości bezwzględnej. I tak sobie tutaj zrobimy. Zapiszmy, że wartość bezwzględna z liczby x odjąć dziesięć to się równa x odjąć dziesięć, czyli nie zmieniamy znaku na przeciwny dla wyrażenia, które znajduje się w wartości bezwzględnej, jeżeli to, co stoi w wartości bezwzględnej, będzie większe równe zero i musimy zmienić znak na przeciwny dla tego, co stoi w wartości bezwzględnej, jeżeli to, co w wartości bezwzględnej się znajduje, będzie mniejsze od zera. I pamiętajmy o tym, że te nierówności, które tutaj uzyskujemy, musimy zawsze doprowadzić do najprostszej postaci. To znaczy w zasadzie nie musimy, natomiast dobrze jest je doprowadzić do najprostszej postaci, ponieważ to nam później będzie pomocne w odczytaniu wyniku. No i tutaj popatrzmy. Mamy wartość bezwzględną z liczby x odjąć dziesięć, która jest równa x odjąć dziesięć, czyli nie będziemy zmieniać znaku na przeciwny, jeżeli x będzie większy bądź równy dziesięć. No i wyrażenie wartości bezwzględnej zmieni swój znak na przeciwny, jeżeli x będzie mniejszy od liczby dziesięć. I teraz na tym etapie musimy ułożyć dwa równania. Ponieważ tutaj to uzyskaliśmy tę postać, uzyskaliśmy dla tego równania, to możemy na pewno ułożyć dwa równania na podstawie tego wyrażenia, które mamy tutaj. Czyli zapiszmy sobie, że x odjąć dziesięć jest równe dwadzieścia pięć oraz minus x plus dziesięć będzie równe liczbie dwadzieścia pięć. I teraz takie dwa równania tutaj rozwiązujemy. Tu, w tym miejscu uzyskujemy x, który jest równy dwadzieścia pięć dodać dziesięć, czyli x będzie równy liczbie trzydzieści pięć.
I teraz to równanie my rozwiązaliśmy dla tego przypadku, czyli dla x większego równego dziesięć. Musimy teraz ocenić, czy liczba trzydzieści pięć jest liczbą większą bądź równą dziesięć. Jest, dlatego na pewno jest rozwiązaniem tego równania tutaj. Rozwiążmy teraz to drugie równanie. Tu uzyskaliśmy minus x dodać dziesięć, które jest równe dwadzieścia pięć. Dlatego należy tutaj zapisać minus x, które jest równe dwadzieścia pięć odjąć dziesięć, czyli minus x będzie w tym przypadku równy piętnaście. Dzielimy obustronnie przez liczbę minus jeden, uzyskując x równy minus piętnaście. I teraz musimy popatrzeć. To równanie myśmy rozwiązywali dla tego przypadku, czyli dla x mniejszego od liczby dziesięć. Musimy teraz się zastanowić, czy liczba minus piętnaście jest liczbą mniejszą od dziesięciu. Jest, dlatego liczba piętnaście jest rozwiązaniem tego równania. No oczywiście możemy sobie tutaj zrobić jeszcze sprawdzenie. Czyli najpierw dokonujemy sprawdzenia dla x równego trzydzieści pięć, czyli tę wartość liczbową podstawiam tutaj do tego równania. Uzyskujemy na tej podstawie wartości bezwzględnej trzydzieści pięć odjąć dziesięć, to będzie nasza lewa strona równania. trzydzieści pięć odjąć dziesięć jest równe liczbie dwadzieścia pięć. No a na podstawie definicji wartości bezwzględnej my wiemy, że jeżeli tutaj ściągniemy symbol wartości bezwzględnej, to uzyskujemy w rezultacie liczbę dwadzieścia pięć. I prawa strona tego równania jest równa liczbie dwadzieścia pięć, czyli jak widzimy, tutaj lewa strona wyszła dwadzieścia pięć, prawa jest równa dwadzieścia pięć, czyli w tym przypadku lewa strona jest równa stronie prawej, co nam potwierdza, że liczba trzydzieści pięć jest rozwiązaniem tego równania. Dokonamy sobie teraz sprawdzenia dla x równego minus piętnaście, czyli tym razem liczbę minus piętnaście podstawiam tutaj pod x do tego równania. Zapiszmy zatem minus piętnaście odjąć dziesięć wartości bezwzględnej, co stanowi naszą lewą stronę, jest równe minus dwadzieścia pięć wartości bezwzględnej. No i popatrzmy, tutaj mamy liczbę mniejszą od zera, czyli jest spełniony ten warunek, czyli ściągając symbol wartości bezwzględnej musimy pamiętać o tym, żeby zmienić znak na przeciwny, czyli uzyskamy tutaj minus minus dwadzieścia pięć, co oznacza, że w rezultacie uzyskujemy liczbę dwadzieścia pięć. Zatem lewa strona tego równania jest równa dwadzieścia pięć, prawa również, zobacz. Czyli możemy sobie tutaj zapisać, że prawa strona jest równa liczbie dwadzieścia pięć, co oznacza, że znowu lewa strona jest równa stronie prawej.
Przy czym pamiętaj tutaj o jednej bardzo ważnej sprawie. Otóż my na początku zadania byliśmy proszeni o to, żeby rozwiązać takie równanie. Natomiast sprawdzenia my dokonaliśmy dla tego równania. No i teraz pytanie brzmi, czy te liczby faktycznie są rozwiązaniem także i tego równania. Możemy sobie oczywiście dokonać sprawdzenia, czyli zapiszmy teraz, że na razie dokonujemy sprawdzenia dla x równego trzydzieści pięć, czyli tym razem liczbę trzydzieści pięć ja podstawię tutaj do tego równania. I popatrzmy, uzyskujemy tu w rezultacie wartość bezwzględną z liczby trzydzieści pięć odjąć dziesięć nad pięć, to będzie lewa strona równania, to się równa dwadzieścia pięć nad pięć wartości bezwzględnej. dwadzieścia pięć na pięć to jest pięć, więc uzyskujemy tutaj wartość bezwzględną z liczby pięć. No i po ściągnięciu wartości bezwzględnej, symbolu wartości bezwzględnej uzyskujemy liczbę pięć. Czyli lewa strona tego równania dla x równego trzydzieści pięć jest równa pięć. Prawa strona również jest równa liczbie pięć, czyli tu w tym przypadku myśmy również uzyskali taki przypadek, w którym lewa strona jest równa stronie prawej. Dokonajmy teraz sprawdzenia dla x równego minus piętnaście, czyli lewa strona tego równania tutaj będzie równa minus piętnaście minus dziesięć wartości bezwzględnej nad pięć będzie równe minus dwadzieścia pięć nad pięć wartości bezwzględnej, no i minus dwadzieścia pięć na pięć to jest minus pięć wartości bezwzględnej. No i tutaj teraz chcemy ściągnąć symbol wartości bezwzględnej i musimy przy okazji tego pamiętać, że tym razem jest spełniony ten warunek, czyli ściągając symbol wartości bezwzględnej musimy zmienić znak na przeciwny, czyli uzyskujemy tutaj po prostu liczbę pięć. No i znowu wracamy do tego równania. Widzimy, że prawa strona jest równa liczbie pięć, czyli w rezultacie znowu lewa strona jest równa stronie prawej. To nam potwierdza, że te dwie liczby są rozwiązaniem zarówno i tego równania, i tego równania. Dlaczego tak się stało? Stało się tak dlatego, że to równanie, które tutaj uzyskaliśmy, zostało po prostu przekształcone, czyli to równanie jest przekształconą formą tego równania tutaj. Natomiast do rozwiązania takiego ostatecznego tego równania, tutaj wyjściowego, mogliśmy podejść także troszkę inaczej.
Otóż jak już przekształciliśmy tę wartość bezwzględną na takie dwa wyrażenia, to te dwa wyrażenia mogliśmy zastosować tutaj do tego równania. No i teraz popatrzmy. Najpierw będziemy mieli x odjąć dziesięć nad pięć, które jest równe pięć, oraz minus x plus dziesięć nad pięć, które jest równe pięć. I teraz dwa takie równania musimy rozwiązać, mnożąc jedno i drugie obustronnie przez liczbę pięć. Dzięki czemu tutaj uzyskujemy x odjąć dziesięć równe dwadzieścia pięć, natomiast tutaj minus x plus dziesięć jest równe liczbie dwadzieścia pięć, czyli ostatecznie, zobacz, myśmy uzyskali dokładnie te same równania, które mamy wyżej. No ja ich tutaj teraz drugi raz, tych równań, nie będę rozwiązywała, ze względu na to, że już je rozwiązywaliśmy tutaj wyżej. Czyli jak widzisz, nie ma znaczenia, czy my będziemy rozpatrywać najpierw to równanie, a potem to równanie, czy od razu to równanie, czy po prostu zakończymy obliczenia i rozwiązywania względem tego wyjściowego, czy w zasadzie nie wyjściowego, tylko oczywiście przerobionego równania. W tym odcinku to już wszystko. Zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału. Zapraszam Cię do odwiedzenia mojego bloga ilona bednarska kropka p l. Zarówno na kanale YouTube, jak i na moim blogu znajdziesz wiele wartościowych treści, które pomogą Ci w przygotowaniu się do matury z matematyki, jak również które pomogą Ci opanować bieżący materiał w szkole. Pamiętaj o tym, żeby treściami dzielić się z innymi osobami, które uczą się matematyki. Tymczasem do usłyszenia w kolejnym nagraniu.